A jak myślisz, Bożenko, czy kobietom jest trudniej wyjść z bezdomności?
Uważam, że kobiecie jest gorzej na ulicy być, bo niektórzy mężczyźni świadomie mają, to jest ich wybór, że nigdzie nie chcą pójść, że chcą udowodnić, że są niezależni, że oni są po prostu wolnymi ludźmi, oni wolność inaczej rozumieją.
Mówiłaś, Bożenko, że mężczyźni czasami większość z wyboru, a kobiety nie z wyboru trafiają na ulicę.
No, wątpię, żeby jakaś kobieta y, chciała być po prostu bezdomną. Może ze złych wyborów jej życiowych stała się bezdomną osobą, bo nie wszystkie panie są alkoholiczkami czy jakimiś narkomankami. No nie możemy wszystkich do jednego wora włożyć. Są różne sytuacje w życiu, ale żeby kto, któraś pani dokonała takiego wyboru, że ona opuszcza dom rodzinny, czy męża, dzieci, rodzinę, bo ona chce być bezdomną, to raczej nie wiem. <laughs> Według mnie to jest niemożliwe po prostu. No, w głowie mi się nie mieści coś takiego. Nie, bo mężczyzna prędzej rzucam pracę, bo mnie denerwuje, nie mogę się dogadać yy, z szefem na przykład, albo nie, nie chcę się dostosować do tych godzin pracy, czy za małe mam wynagrodzenie, po co mi praca, dam radę. No wiadomo, nie ma pracy, nie, nie opłaci mieszkania, nie zapewni sobie takich podstawowych środków do życia, no to wyląduje na ulicy. A kobiety raczej są według mnie bardziej takie domatorkami są, przynajmniej powinny być. Podobno w genach to mamy.
A Bożenka, z Twojego doświadczenia, jak tutaj y, jesteś w schronisku dla kobiet w kryzysie bezdomności, to większość tych kobiet, która tutaj jest, to y, z jakiej przyczyny ona znalazła się na ulicy?
Tutaj są, ja nie wypytuję, bo po prostu szanuję czyjąś prywatność. Jeżeli ktoś sam nie powie, ja nie wypytuję. Przez partnera, który był bardzo zły, niedobry, że bił, że y, kazał y, robić takie rzeczy, które im nie pasowały i y, były niegodne, ale na pewno nie wszystkie z jednego powodu tutaj są. Część nie dawała rady, bo na przykład partner zmarł, a widocznie tam był nie tylko głową rodziny i wszystkim się zajmował, dbał o wszystko. Zagubiły się i po prostu znalazły się tu, a w ogóle nic nie mają wspólnego z narkotykami czy z alkoholem.
Ja, wiesz co, Bożenko, też zauważyłam przy pracy z kobietami w pustostanach, że one żyją w takim letargu z dnia na dzień i ciężko im podjąć tą decyzję, żeby wyjść z tego.
Żeby iść do schroniska, żeby poprosić kogoś o pomoc, że ma się już tego dosyć, że chce się wyjść z kryzysu bezdomności.
Nie. Po pewnym czasie to przychodzi. Na początku może się, nie, jak ktoś sobie radzi, to y, zachłystuje się tą wolnością. Wstaję kiedy chcę, śpię gdzie chcę, robię co chcę. To jest takie, y, no, tak jak mówię, zachłyśnięcie się chwilowe, ale później przychodzi, niestety, przychodzi chwila i szczególnie jak y, przyjaciele, znaczy przyjaciele, tam się nie ma przyjaciół, znajomi, y, koleżanki, koledzy odejdą, bo każdy gdzieś ma, jeden zbiera złom, jeden, y, jedna pani się umówi gdzieś tam z kimś, gdzieś idzie, no i zostaje sama, no to nachodzi taka chwila refleksji, przynajmniej mnie tak naszła. Ja myślę, co ja tu robię? O kulach jeszcze. No ja miałam trochę łatwiej, bo y, ludzie jednak trochę się litowali. Ja nie mogłam gdzieś stanąć pod sklepem, y, nawet paląc papierosa, czekając na kogoś, kto poszedł do sklepu kupić, bo mnie zaczepiano, czy nie jestem głodna, czy nie chcę. To musiałam odchodzić od sklepu, bo uważali, że ja, nie wiem, stoję, żeby tam, żeby ktoś mi jakiś pomoc <laughs> udzielił, że mi coś kupił. Na siłę mi kupowali, mi nieraz mi, że ja nie mogłam się później z tym zabrać, siedziałam i tylko czekałam, żeby ktoś taki bezdomny przyszedł, żebym ja mogłam porozdawać im, bo nie miałam jak odjechać stamtąd. Miałam takie przypadki. A na Starym Rynku to nie powiem. Miałam taki przypadek, że siedziałam na ławce, yy, paliłam papierosa, to była późna godzina, bo to było po dwunastej. Szła pani z jakiegoś pubu wyszła z panem, więc minęła mnie, ale za chwilę się wróciła i sama od siebie dała mi pięćset złotych, co ja nawet nie powiedziałam dobry wieczór, bo nie znałam tych ludzi, <laughs> ani nic się nie odzywałam, ale samiusieńka siedziałam na tej ławce. Nawet wam powiem gdzie, na Quadro. To jest taka malutka uliczka między Arsenałem a no Quadro, jak się idzie do Bamberki. Tam są takie ławeczki kamienne. Ja, ale to było lato, było ciepło. Ja sobie siedziałam na tej ławeczce, paliłam papierosa i słuchałam różnych melodii, bo wtedy rynek nie był w remoncie. I w każdym pubie były te ogródki i wszędzie była inna muzyka puszczana i tak sobie miło spędzałam czas, bo się nie bałam, bo policja chodzi i ja się nie bałam, że mnie ktoś zaczepi czy krzywdę mi zrobi.
No a ta pani się sama cofnęła i mi dała tyle pieniędzy. Więc ja się pytam za co, a ta pani powiedziała, żebym jutro, wiem, pamiętam jak dziś była niedziela, ja mówię, żebym zjadła dobry obiad, a ja mówię, to dziękuję pani bardzo, ale to chyba w restauracji zjem, bo jutro jest niedziela. Właściwie mówię już dzisiaj, bo to już było po dwunastej. Ta pani mówi, y, tak pani zasługuje na dobry obiad, nawet w restauracji. No nie tylko ta pani, bo nawet euro mi dawali. Co ja do nikogo. Niektórym się to podoba. A mnie to na początku denerwowało i czułam się zażenowana. Ale sobie myślę, w końcu ja tego nie wyżebrałam, skoro ktoś sam uznał, że stać go, no bo przecież nikt, kto ledwo wiąże koniec z końcem, nie podchodzi do nikogo, nie daje mu pięćset złotych czy pięćdziesiąt euro. No bo pani zabraknie na, na przykład czy do jakichś rachunków domowych, czy do czego, nawet do wyżywienia. To tylko chyba osoby, które po prostu żyją sobie ponad stan, stać na to.
I jest taki moment, że mówi się dość, stop.
No ja sobie na pewno powiedziałam, bo to nie jest, to jest nawet dla młodej osoby, nie na długą metę. Latem, o, zrobić sobie takiego, y, takich wakacji życiowych, bo to wakacji od życia, od obowiązku, bym to tak nazwała grzecznie. Latem, jak jest ciepło, pięknie, ptaki śpiewają, wszystko kwitnie, że ja gdzie nie usiądę, piękna pogoda, tam sobie odpoczywam. To jeszcze, ale nie zimą albo jesienią zawierucha, yy, yy, wiatry niesamowite, zimno, że człowiek potrzebuje tego ciepła domowego i tego komfortu, takiego spokoju, a nie, że ja nie będę wiedziała, co mnie za chwilę czeka, co mnie spotka. <coughs> I każdy powinien mieć taką chwilę właśnie refleksji i zastanowić się, czy dalej da radę i jak to ma jego życie dalsze wyglądać, bo przecież my nie rządzimy do tego stopnia własnym życiem, że ja, aha, mam koniec, dosyć i y, jutro planuję umrzeć. Nie ma tak. No chyba, że sobie pomogę.
Trzeba żyć.
No ale to raczej chyba desperaci sięgają po takie <laughs> środki mhm.
Mhm.
typu samobójstwo albo no to desperacja. Bo nigdy nie jest tak źle, żeby lepiej być nie mogło. No dzisiaj jest źle, fatalnie. Wszyscy, wydaje mi się, są przeciwko mnie, nikt mi nie chce pomóc.
A za chwilę albo nawet jutro może się do mnie szczęście uśmiechnąć. Ktoś przyjaźnie do mnie odezwie, miłym gestem jakimś, albo ktoś mi coś naprawdę dobrze poradzi. To od razu się jakaś siła we mnie wstępuje, jakiś, nie wiem, tak jakbym miała skrzydła i mogłabym latać.
Czyli to jest taka rada, jak ktoś zobaczy jakąś taką osobę, no to wystarczy podejść i powiedzieć, piękny dzisiaj mamy dzień.
No oczywiście, albo coś miło się odezwać do kogoś. Yy, przynajmniej na mnie to działa. Ale nie, żebym ja to nie wyczuła jako forma zaczepki, że ktoś udaje, ale tylko się tak do mnie odzywa, żeby mnie zaczepić w pewien sposób, no to nie, to ja wręcz jestem wtedy zła. I albo odchodzę, albo nie reaguję na takie zaczepki, bo nie wiem, co mnie czeka. Ale jak ja widzę kogoś szczerze uśmiechniętego i jakimś przyjaznym tonem to wypowiada do mnie i jakoś, ale to widać po yy, gestach człowieka, po nawet tonacji jego wymowy, że on jest jakoś tak nastawiony do mnie przyjaźnie, że go nie zraża, że ja jestem jakaś bezdomna. No nigdy jakaś nie byłam taka brudna, obdarta czy zaniedbana, zawsze starałam y, jakoś wyglądać tak. No ale no różnie ludzie wyglądają, nie?
To bardzo Ci dziękuję, Bożenko. I pamiętajmy o tych kobietach, które gdzieś tam spotkamy na ulicy, żeby podejść, uśmiechnąć się i porozmawiać o różnych miłych rzeczach. Jeszcze raz Ci, Bo-, Bożenko, bardzo Ci dziękuję.
Ja również dziękuję, miło mi było z tobą, Małgosiu, współpracować, spotykać się.
Jeszcze przy niejednym projekcie na pewno się spotkamy.
Bardzo chętnie. Dziękuję.